Rozdział 16. Z kolejnych 30 godzin większość czasu przesiedziałem na górzystej pustyni w Arizonie, patrząc, jak Matt Clive wiedzie swój nudny żywot. Podobnie jak siostra był zręczny, szybki i sprawny. Napoił bydło, naprawił ogrodzenie, zamiótł dom i nakarmił kury. Mnóstwo czasu spędził w największej na fermie stajni. Znalazłem sobie wysoko umieszczone stanowisko obserwacyjne między skałami, jakieś 800 metrów na wschód od polnej drogi na farmę. Prawie 1000 metrów nad poziomem morza upał był znośny, choć południowe słońce prażyło niemal prosto nad głową i gdyby były tu jakieś chodniki, to zapewne można by było na nich smażyć jajka. Pustynne rośliny przystosowane były do ocalenia samych siebie i niczego innego. Za moimi plecami rosła ogromna agawa z centralnym pędem wznoszącym się na jakieś 180 centymetrów, z płaskimi, rozchylającymi się kwiatami, których barwa z czerwonej przeszła w połyskującą żółć. Zamiast liści sterczała z niej jedna wielka bryła ostrych jak brzytwy kolców. Sztywne, kanciaste, nie rzucały nawet skrawka cienia. Płaskie liście ostów i wrzeciona jakichś innych krzewów nie dałyby schronienia chyba nawet myszy. Skuliłem się pod nawisem z postrzępionego głazu i centymetr po centymetrze przesuwałem się razem z mizerną łatą cienia, dopóki słońce nie schowało się za wzgórzem. Showman i Alix musiały stać w tej wielkiej stajni, choć pierwszego popołudnia nie widziałem ani ich, ani żadnych innych koni. Podróż samolotem do Las Vegas i wynajętym samochodem do Kingman zajęła mi cały ranek, a na ostatnim skrzyżowaniu z drogą prowadzącą na fermę musiałem się zdecydować, czy zaryzykować na niej spotkanie z Mattem, czy też ostatnie 15 kilometrów przebyć na piechotę. Zaryzykowałem. 15 kilometrów w jedną stronę oznaczało też taką samą drogę z powrotem. Samochód, protestując, w podskokach zjechał z drogi 2, może 3 kilometry przed fermą i siedziałem teraz w wąskim przesmyku poza zasięgiem wzroku.
Dzięki lornetce widziałem każdy szczegół ostro i wyraźnie. Mały, zniszczony dom stał po lewej, a wielka stajnia po prawej stronie dużego, zakurzonego podwórza. Wzdłuż prawie całej jednej ściany kwadratowego dziedzińca ciągnął się nierówny rząd prostych, kamiennych zabudowań, a za nimi wystawiały się ku słońcu dwa skorodowane wraki samochodów. Koszty utrzymania były tu minimalne, żadnej wystawności. Właściciele musieli walczyć o przetrwanie w maleńkiej dolinie pośród wzgórz Arizony, egzystując tylko dzięki kaprysowi formacji skalnej, która niewielkim wodotryskiem wynosiła na powierzchnię podziemne wody. Niewielkie koryto rzeczne nie trudno było dostrzec z miejsca, w którym siedziałem. Trawa i drzewa okalały jego początek. Rzadko rozsiane padoki ciągnęły się po krzywe ogrodzenia po obu stronach, w górnym biegu strumienia, a w pobliżu zabudowań rósł przy nim zagon kukurydzy. Poniżej koryto rozlewało się po pustyni suchą, szeroką płytką, piaszczystą niecką. Ulewny deszcz zapewne za każdym razem zmieniał suche koryto w rwący potok, tyleż życiodajny, co niszczycielski. Dalej za domem, górując nad okolicą, przycupnął na szczycie strzelistej wieży olbrzymi, przypominający kształtem cebulę, zbiornik na wodę. Wzdłuż drogi do fermy ciągnęły się kilometry ciemnych słupów podtrzymujących linie elektryczne i telefoniczne. Lecz cywilizacja nie dotyczyła tu wywozu śmieci. Rozległa hałda po jednej stronie wielkiej stajni zdawała się zawierać mosiężne łóżko półtraktora, pozbawioną dna blaszaną wannę, ramę starego wozu oraz mieszaninę najróżniejszego rdzewiejącego żelastwa i jakieś 50 łysych opon w różnych rozmiarach. Wszystkie dziury zatkane były butelkami i pustymi puszkami po jedzeniu z odpadającymi etykietami i oderwanymi wieczkami, sterczącymi niemo jak otwarte usta. Nad górą śmieci powietrze aż drżało od gorąca. Matt spędził na tym wygnaniu już przynajmniej tydzień. Walt nie powinien mieć trudności ze ściągnięciem go na wieczorną wizytę do Las Vegas. Obserwowałem fermę jeszcze długo po zapadnięciu zmroku.
Światła w domu zapalały się i gasły, a Matt kręcił się wewnątrz, widoczny przez moskitierę, bo zasłon nie zaciągnął. <laughs> O ile oczywiście w ogóle były tam jakiekolwiek zasłony. Około 1:00 w nocy, gdy wszystkie światła w obejściu zgaszone były już od jakichś 2 godzin, ostrożnie wyruszyłem na fermę. Noc wciąż była ciepła, lecz ponieważ moją drogę oświetlały jedynie gwiazdy, było ciemno jak w piekle, a pamiętając o kolczastych grudach agaw, stwierdziłem, że latarka narazi mnie na mniejsze niebezpieczeństwo. Dotarłem do podwórza. Nic tu się nie poruszyło. Po cichu, powoli przeszedłem do stajni. Matt spał w domu. Żadnych kłódek ani zasów. Absolutnie nic. Szerokie wrota stajni stały otworem i korzystając z tego zaproszenia, wszedłem do środka. Budynek po jednej stronie podzielony był na 6 boksów, zaś po drugiej znajdowały się jakieś koryta, żłoby i wieszaki na siodła i uprząż. Zarówno tu, jak i na całej fermie zniszczenie i ruina widoczne były na każdym kroku. Wszystko, na co tylko padło światło mojej latarki, wyraźnie wołało o pomoc. 4 boksy były puste, ale w 2 sąsiadujących ze sobą środkowych przegrodach stały konie. Delikatnie, aby ich nie spłoszyć, podszedłem, przemawiając łagodnie i cicho, snop światła rzucając na ściany przed ich oczami. W półmroku zwierzęta wodziły dookoła zdziwionym wzrokiem, lecz żaden z koni nie spanikował, no nie licząc pojedynczych stąpnięć. Pierwszy koń usiłował się cofnąć, gdy zaświeciłem mu do pyska latarką, lecz przesadnie mocno wyglądający kantar i zadziwiająco nowy łańcuch nie puściły go dalej jak metr. Pogładziłem go po szyi i przemówiłem. A w końcu udało mi się sprawdzić to, co chciałem. Wytatuowany numer był jak zwykle niezbyt wyraźny, ale udało mi się odczytać. 75207. Numer Movie Makera. Tatuaż drugiego konia był świeższy i bardziej czytelny. Numer w księdze Centigrade'a.
Usatysfakcjonowany poklepałem przyjaźnie oba konie i z wielką ostrożnością opuściłem stajnię. Matt wciąż spał. Zawahałem się z myślą, że już wystarczy, ale ostatecznie doszedłem na koniec podwórza, by szybko przejrzeć pozostałe budynki. Tylko w jednym z nich, długim, wąskim garażu, znalazłem coś ciekawego. Samochód. Nie był to błękitny kabriolet Matta, lecz mały czarny sedan, 3- lub 4-letni. Światło latarki padło na leżącą na siedzeniu pasażera kartkę. Otworzyłem drzwi i przyjrzałem się jej. Kopia zlecenia z warsztatów Kingman. Nazwisko klienta Clive. Wymagana naprawa, usunięcie żółtej farby z Forda ze składanym dachem. Uwagi dodatkowe, wykonać jak najszybciej. Odłożyłem kartkę na siedzenie i oświetliłem deskę rozdzielczą. Przykręcona tam mała metalowa tabliczka nosiła nazwę warsztatów Kingman. Matt wynajął ten samochód na czas, gdy jego wóz podlegał czyszczeniu. Na zewnątrz panowała cisza i spokój, a ja, czując się jak cień pośród cieni, szybko opuściłem podwórze i ruszyłem zakurzoną drogą do miasta. Wydawało mi się, że do płaskich kamieni, które uznałem za swój znak rozpoznawczy, było znacznie dalej niż 3 kilometry, a gdy już do nich dotarłem, i tak z trudem odnalazłem ukryty samochód i wróciłem nim na drogę. Było już dobrze po trzeciej, kiedy zadzwoniłem do Walta. Odezwał się zrezygnowanym głosem, choć mógł się spodziewać, że zadzwonię do niego w środku nocy. Są tam? Spytał. Są. Nikt ich szczególnie nie pilnuje, a na miejscu jest tylko Matt. A co u ciebie? A, zaczął z rozbawieniem. Offen był pełen urażonej dumy. Nie wiedział, jak to możliwe, że ktoś zasugerował, że może być w ogóle zamieszany w oszustwo. Ludzi z biura do spraw oszustw w ogóle to nie wzruszyło, bo słuchają takich bzdur za każdym razem. Odbyli z nim całkiem długą sesję, najzupełniej uprzejmie, acz nieustępliwie. O, to artyści w swoim fachu. Z naszego punktu widzenia Offen nie powiedział nic znaczącego, poza może jednym. Chłopaki chcieli zobaczyć się ze stajennym, no z tym Kiddo, pamiętasz? Tym, który opowiadał nam, że klacze źrebią się w nocy. Tak, tak, pamiętam. No cóż, wygląda na to, że w stadzie akurat się nic nie dzieje i w dzień po naszej wizycie Kiddo wyjechał na wakacje.
No, nic na ten temat nie mówił, kiedy z nim rozmawialiśmy. No właśnie. Offen stwierdził, że Kiddo wróci za 3 tygodnie. No, spodziewam się, że do tej pory uda mu się zidentyfikować konie na farmie i w stadninie Orfeusz jako <laughs> Movie Makera i Centigrade'a, jak sądzę, a potem jak kurz po nas opadnie, będzie mógł spokojnie sprowadzić Showmana i Alixa z powrotem i Kiddo będzie mógł bezpiecznie wrócić. Pewnie Offen sam nie wiedział, czego się po nim spodziewać, więc wolał się go pozbyć na czas kłopotów. No, na pewno masz rację. A coś ciekawego się nagrało? Słuchałem tej przeklętej maszyny, aż zanudziła mnie na śmierć, odparł znużony. Dzisiejsze żniwo to głównie rozmowa Offena z ludźmi z biura, więc siłą rzeczy wysłuchałem jej 2 razy. Potem Calhem dzwonił do Joli i do Matta, żeby im o wszystkim powiedzieć. Zdawał się bardzo zadowolony z obrotu spraw. Matt był chyba lekko zdenerwowany faktem, że musi jeszcze pozostać tam, gdzie jest. Offen powiedział mu, żeby się nie wygłupiał, bo co to znaczy tydzień lub dwa, gdyby było tyle do stracenia. No, Jola też chyba chce, żeby Matt wrócił, bo Offen starał się ją ugłaskać tą samą gadką. Walt przerwał i kaszlnął. Potem spytał, a co twoim zdaniem łączy Matta i Jolę? Uśmiechając się do słuchawki powiedziałem, Walt, ty i takie podejrzenia? No, to możliwe, powiedział niepewnie. Pewnie, ale nic na to nie wskazuje, poza faktem, że nie mają innych partnerów. No więc nie uważasz, że... O, z tego co widziałem, to na pewno są sobie bardzo bliscy, lecz w jakim sensie trudno mi powiedzieć. Za każdym razem, jak widziałem ich razem, ręce mieli zajęte albo tyczkami, albo strzelbami. No cóż, może zbliża ich właśnie zbrodnia. Zgodziłem się, że pewnie rzeczywiście tak było i spytałem, czy zdołał umówić się na spotkanie z Mattem. No tak, jasne, odparł z satysfakcją. Dzwoniłem do niego po południu. To musiało być zaraz po jego rozmowie z Offenem, bo wydawał się dość zadowolony z pretekstu do wyjazdu do Las Vegas. Zaproponowałem 18:00, co mnie wydawało się porą w sam raz, ale on spytał, czy moglibyśmy spotkać się później. Pewnie będzie chciał najpierw napoić konie, jak się trochę ochłodzi. Zgadywałem, no konie są w tym wypadku najważniejsze.
No tak, <laughs> dwa konie warte 3 miliony. Jasne, że są one najważniejsze. Dziwi mnie, że nie pilnuje ich dzień i noc. Ale przed czym niby miałby je strzec? No, racja, przyznał. Chyba tylko przed nami. A my oczywiście skupimy się na dwóch ogierach ze stadniny Orfeusz, prawda? No oczywiście. W każdym razie Matt spytał, czy możemy spotkać się później niż o 6:00, no i w końcu stanęło na 9:00. To by oznaczało, że w drodze powrotnej zrobi sobie pewnie przystanek przy stole do ruletki i może da nam na wydostanie koni całą noc. No, to dobrze, powiedziałem, świetnie, ale Walt, tak? Uważaj na siebie. A, powiedz to swojej babci, odparł, a ja uśmiechnąłem się krzywo i spytałem, czy miał jakieś wieści od Sama Hengelmana. Jasne. Dzwonił wieczorem, tak jak prosiłeś. Dojechał do Santa Rosa w Nowym Meksyku i zmierzał do Albuquerque, gdzie miał zatrzymać się na noc. Mówił, że będzie w Kingman o 4:00, 5:00 jutro po południu. No właściwie to już dziś. I spotka się z tobą w hotelu Mojave. Powiedziałem mu, że w drogę wyruszy nie wcześniej niż o 8:00, dlatego wynajmie tam pokój, no i prześpi się parę godzin. Dzięki, Walt, świetnie, odpowiedziałem. A więc wszystko ustalone? W jego głosie wyczułem lekki niepokój, który znów uruchomił mój system wczesnego ostrzegania. Nie musisz jechać do Las Vegas, przypomniałem, i tak będziemy mieli dość czasu. Ale pojadę, powiedział bez dwóch zdań. No cóż, jak chcesz. Myślę jednak, że powinniśmy ustalić pewien punkt kontrolny, w razie gdyby coś poszło nie tak. Powiedzmy, że będziesz czekał w holu Angel Inn od 20 do 20:30. To jest motel, w którym się ostatnio zatrzymałem. Leży na samych peryferiach Las Vegas, ale łatwo stamtąd dojechać do Pittsfield Boulevard. Zadzwonię tam do ciebie w tym czasie. Jeśli nie, zostań w hotelu i nie jedź do domu Matta. Dobrze, powiedział i choć się starał, usłyszałem w jego głosie pewną ulgę. Rozłączyliśmy się. Ja zjadłem kanapkę i napiłem się kawy w czynnym przez całą dobę barze na dworcu autobusowym, po czym wróciłem do wynajętego samochodu i skierowałem się ku fermie i wzgórzom. W świetle reflektorów znów pojawiły się dwa płaskie kamienie i ukrywszy samochód tam, gdzie przedtem, resztę drogi przebyłem pieszo.
W kryjówce pod poszarpanym głazem spróbowałem się przespać. Do świtu miałem mniej więcej godzinę, a i jakiś czas potem słońce nie prażyłoby nieznośnie. Ale mimo świadomości, że następnej nocy nie zaznam ani chwili odpoczynku, mój mózg uparcie nie chciał zasnąć. Przypuszczam, że niemożność zapadnięcia w sen w otwartym terenie, w otoczeniu kaktusów i w odległości rzutu kamieniem od człowieka, który zabił mnie, gdyby tylko trafiła mu się taka okazja, nie może być uznana za bezsenność w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Ja jednak nie miałem złudzeń. To była bezsenność. Niespokojna gonitwa myśli, świadomość jak pod napięciem, uczucie, że cały organizm pracuje pełną parą i nie ma zamiaru zwolnić. Znałem wszystkie te objawy aż za dobrze. Można było leżeć z zamkniętymi oczami i rozluźnić każdy mięsień, tak że nie wiedziałoby się, gdzie się ma ramiona i nogi. A sen i tak by nie przyszedł. Głębokie wdechy, policzenie wszystkich owiec świata, powtarzanie wyuczonych kiedyś na pamięć wierszy. Nic nie skutkowało. Słońce wzeszło i świeciło mi teraz w oczy. Usuwając się z kręgu rzucanego przez światło, okrążyłem kamień i znalazłem się po stronie fermy, obserwując ją przez lornetkę. Żadnych ruchów. O 5:30 Matt wciąż jeszcze spał. Odłożyłem szkła i pomyślałem o papierosie. W paczce zostały tylko 4. Z westchnieniem pomyślałem, że mogłem je przecież kupić w Kingman, gdybym tylko o tym pomyślał. A, czekał mnie długi dzień. Oprócz lornetki miałem przy sobie jedynie butelkę wody, okulary przeciwsłoneczne i mojego Lugera. O 7:30 Matt wyszedł przez rozklekotane drzwi domu i stanął na podwórzu, przeciągając się i rozglądając po bezchmurnym, ciemnoniebieskim niebie. Podszedł do stajni i na krótką chwilę wetknął głowę do środka. Uszczęśliwiony faktem, że złoto nadal bezpiecznie stoi w banku, przyniósł w wiadrach wodę i został w budynku, by wyczyścić boksy i nakarmić konie. Po jakimś czasie wyszedł z taczką gnoju i wywiózł go na drugą stronę stajni, tam gdzie go nie widziałem.
Kury też dostały swoją karmę, cielęta w pobliskiej oborze porcję wody i Matt udał się na śniadanie. Poranek mijał, temperatura rosła, nic się nie działo. W południe wstałem na chwilę za skałą, aby rozprostować nogi i przywrócić czucie w częściach ciała, które zdrętwiały mi od siedzenia. Napiłem się wody, wypaliłem papierosa i założyłem ciemne okulary, by oszukać zbliżający się, oślepiający ból głowy. Wyczerpawszy dostępny repertuar czynności, no i darując sobie kilka strzałów z Lugera, skuliłem się na kawałku wędrującego cienia i znów zapatrzyłem się w farmę. Absolutnie nic się nie zmieniło. Matt może spał, albo telefonował, albo oglądał telewizję, albo myślał nad systemami przydatnymi wieczorem w Las Vegas. Do gospodarstwa na pewno się zbytnio nie przykładał. Nie zadbał też o tężyznę fizyczną koni. Pozostały w swoich boksach od świtu po zmierzch. Do godziny 14 zdążyłem dokładnie poznać każdą kolczastą roślinę w promieniu 3 metrów od mojej skały i przyłapałem się na tym, że mój wzrok dużo częściej wędruje do rozległej przestrzeni pustyni po lewej stronie niż do brudnej, małej fermy poniżej. Pustynia była na swój sposób czysta i nieokiełznana, a także idealnie piękna. Tylko wzgórza i bezkresne niebo, spieczony szary piach i kolczaste kaktusy, zabójcza gorączka, dzika, niewzruszona, samotna przestrzeń. Gdy po raz pierwszy poczułem zew, by zwyczajnie wstać i pójść w jej głąb, posłusznie zwróciłem oczy z powrotem na fermę. Zapaliłem kolejnego papierosa i uczepiłem się myślami Matta i koni. Pomogło tylko na chwilę. Jałowa okolica przyciągała jak magnes. Wystarczyło wyruszyć, pomyślałem, i iść, aż wypełniłaby mnie pustka otoczenia, a wtedy usiadłbym i przyłożył do głowy lufę Lugera, jak gdyby nigdy nic. Nacisnąłbym spust. Tak dziecinnie proste, tak urzekająco kuszące. O, Walt, myślałem zdesperowany, nie mogłem tego zrobić przez wzgląd na Walta i niedokończoną sprawę, którą razem ciągnęliśmy. Konie stały tu pod moim nosem, a Walt i sam Hengelman byli już w drodze. Nie mogłem tak po prostu ich zostawić.
Uderzyłem dłonią w kamień i skierowałem myśli z powrotem ku fermie, czekającej mnie w nocy. A gdy analizowałem wszystko krok po kroku, koncentrowałem się po kolei na Joli i Ofenie, na Eunice i Dave'ie Tellerze, i Kiblu i Linii, usiłując wykorzystać ich jako filary podtrzymujące moją wiarę, że to, co robiłem, miało dla nich znaczenie. Że to, co robiłem, miało znaczenie dla kogokolwiek. Że mnie samego obchodziło to, czy ma to dla kogoś znaczenie. Dłoń zaczęła mi krwawić. No, nawet tego nie czułem. Spojrzałem beznamiętnie na otartą skórę i znienawidziłem siebie. Zamknąłem oczy, a pustka przeniknęła mnie tak głęboko, że jeszcze przez jakiś nieokreślony czas czułem od niej mdłości, jak gdybym znalazł się w przerażającej czarnej otchłani bez dna, bez pomocy, bez nadziei, bez możliwości ucieczki. Wirując zwolna w dół niekończącego się szybu w samotności i rozpaczy, na stracenie. Wirowanie po chwili ustało, wewnętrzna ciemność pozostała. Otworzyłem oczy i spojrzałem w dół na fermę, widząc ją jak przez mgłę. Czułem, że dygoczę i wiedziałem, że niewiele mi pozostało. Matt wyszedł z domu, przeszedł przez podwórze, zajrzał do stajni i wrócił tam, skąd przyszedł. Obserwowałem go zdezorientowany. Te konie w stajni, co one miały za znaczenie? Co w ogóle miało jakiekolwiek znaczenie? Kogo obchodziły końskie rodowody? Nic ich nie zmieni przez setkę lat. Obchodziły Dave'a Tellera. No, niech mu będzie. Dave Teller dawał 10 000 dolarów, żeby dowiedzieć się, co się z nimi stało. Przyszła mi do głowy jasna myśl, przejrzysta niczym destylowana woda. Mógłby obu nam dać to, czego chcielibyśmy, gdybym tylko odłożył swój spacer po pustyni na później. Zapakowałbym konie do ciężarówki Hengelmana i zamiast jechać za nimi do Kingman, wyruszyłbym pieszo. A gdy już prawie będzie świtać, a wszystko będzie szare i ponure, a moje kroki staną się krótkie, wtedy, wtedy.
Powziąwszy owo mocne postanowienie, które wydało mi się jak najbardziej rozsądne, poczułem napływ ogromnego spokoju. Żadnej więcej walki, żadnego niepokoju. Moje ciało było odprężone, spełniony umysł spokojny. Nie rozumiałem, czemu tak oczywiste rozwiązanie nie przyszło mi do głowy wcześniej. Cały mój pot i bezsenność rozbłysły wewnątrz chłodnym, stałym światłem. Ta faza trwała, dopóki nie przypomniałem sobie, że kiedyś mocno postanowiłem, iż nigdy do tego nie dopuszczę. Potem powoli zakradło się jak tortura przekonanie, że zwyczajnie się poddałem. I byłem nie tylko godzien pogardy, ale prawdopodobnie także obłąkany. Przez chwilę siedziałem z głową ukrytą w dłoniach, z obawą oczekując, że po chwili fałszywego spokoju powrócą rozstrajające zawroty głowy. Ale nie powróciły. Ogarnęło mnie tylko tak wielkie zmęczenie, że to, co wcześniej tym mianem określałem, było jak główka od szpilki na łacie kontynentu. Ponura walka rozpoczęła się od nowa, ale przynajmniej przeżyłem najkrwawszą jej bitwę. Dotknąłem dna i wróciłem. Czułem, że po tym wszystkim naprawdę mógłbym wspiąć się na powierzchnię, gdybym tylko dalej próbował. A przede mną długa droga. Ale przecież mam tyle czasu, ile mi potrzeba.